Istnieją prężne organizacje zajmujące się tematyką magazynowania energii, które dyskutują z regulatorem, jak powinniśmy definiować rynek, jak powinniśmy definiować usługi, jak powinniśmy nazywać procesy, żeby wykorzystywać efektywnie technologie, które są do dyspozycji. Synergia źródeł wytwórczych, takich jak wiatr, fotowoltaika z magazynami, jest naturalnym elementem rozwoju. To jest nasza przyszłość. Nie stawiamy na kopalniane źródła energii. One mogą być swego rodzaju gwarantowanym źródłem energii, takim UPS-em w systemie, że zawsze w razie czego możemy dosypać węgla, ale dzisiaj już wszyscy wiemy, że na tych czystych technologiach, które pomogą nam ocalić nasz świat, będziemy opierali przyszłość. Przyszłość jest w energetyce elastycznej, w energetyce wytwarzającej energię ze źródeł odnawialnych w połączeniu z naturalnym magazynowaniem energii.